Witam w mojej winnicy. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o formie prowadzenia Royat i Guyot. A przyczyną, z powodu której wpadłem na taki pomysł, było pytanie jednego ze słuchaczy, pana Firing. Pasierby jak wilki u pomidorów usuwa się przy samej latorośli? I odpowiedź, którą zamieścił pan Miras. Ja zostawiam jeden liść od głównej łodygi, aby nie uszkodzić przyszłorocznego pąka. No trochę tak i trochę nie. Dlaczego trochę tak, a trochę nie? O tym za chwileczkę. Na razie popatrzmy, jak wygląda krzew prowadzony w formie Royat. Mamy pień, poziome ramię i latorośle wyrastające z miejsc krzewienia. Jak mógłby wyglądać Guyot? Nie mam go w winnicy, więc muszę pokazywać na przykładzie krzewu prowadzonego Royat. To jest młody krzew, więc przypomina, przypomina yy, też Guyota. Otóż yy, Guyot wygląda bardzo podobnie. Jeżeli pominiemy to, że ma, że ma stałe ramię, ten, czyli troszeczkę grubsze, to każdy Guyot tak samo ma poziomie, poziome ramię i latorośle wyrastające z miejsc krzewienia. Różnica robi się dopiero wtedy, kiedy tniemy krzewy. Mianowicie rojata tniemy w ten sposób, że obcinamy latorośle krócej czy dłużej, na jeden czy dwa pąki, nieważne, czy na łyso, i zostawiamy ramię, z którego później w przyszłym roku, tak jak w tym roku wyrosły, wyrastają latorośle. Jak można by z tego krzewu w bardzo prosty sposób zrobić gujota? Ano, trzeba by obciąć ramię tak mniej więcej w tym miejscu, a tą latorośl przygiąć i usytuować tak poziomo właśnie, tak jak tutaj to ramię. Czyli jeżeli załóżmy mamy teraz koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, obcinamy to wszystko, wywalamy wszystkie te latorośle, zostaje tylko ta jedna latorośl, przyginamy ją i w przyszłym roku z tej latorośli, z tych, z takich miejsc krzewienia jak tutaj, wyrastają nowe latorośle i to jest e, gujot. W następnym roku e, znowu obcinamy to ramię, czyli tak jak, jakby tą <laughs> latorośl, tak, przy, przyszło, łozę przyszłoroczną, i znowu zostawiamy pierwszą latorośl, która wyrośnie z pierwszego miejsca krzewienia, resztę wszystko wywalamy, przyginamy i mamy formę prowadzenia gujot.
Więc tak naprawdę najciekawsze z tego wszystkiego jest to, że, że z Guyota możemy przejść w bardzo prosty sposób na Royata, a z Royata na Guyota, bez żadnych, bez żadnych kombinacji, bez żadnych komplikacji. No i teraz zastanówmy się, dlaczego kiedy pan Miras napisał, że zostawia jeden liść od głównej łodygi, aby nie uszkodzić przyszłorocznego pąka, powiedziałem i tak i nie. Mówiłem przed chwileczką, że w przypad-, zarówno w przypadku Royata, jak i Guyota usuwamy całą tą masę listowia i wszystkie latorośle, więc co ma wspólnego usunięcie tego, na przykład tego pasierba, czy tego pasierba z, z, jakim, z, jakąkolwiek, z, jakim, z jakąkolwiek formą uszkodzenia pąków. Przecież jeżeli nawet tu, załóżmy, że to jest oczywiście nieprawda, że pąk zostanie, zosta-, zostałby uszkodzony. Jeżeli tu usuniemy pasierb, czy tu usuniemy pasierb, czy tutaj, czy nawet tutaj na dole, na trzecim pąku, to i tak nie będzie to miało wpływu na pąki przyszłoroczne. Przecież tego nie będzie, tej masy całej tutaj nie będzie. Oczywiście w przypadku Royata zostaną te dolne pąki przy miejscach krzewienia, tak? Więc ma, możemy się ewentualnie martwić tylko o te pąki. Natomiast w przypadku Guyota całej tej części nie będzie. Interesuje nas tylko ta jedna latorośl. I na tej latorośli musimy się martwić o to, czy pąki przyszłoroczne w jakiś sposób nie zostaną uszkodzone, ponieważ z tej latorośli, tylko i wyłącznie z tej latorośli w przyszłym roku będą wyrastać z miejsc krzewienia kolejne latorośle w przypadku Guyota. A martwimy się o nią w ten sposób, że na, nie dopuszczamy tutaj do owocowania, usuwamy owoce, takiego malutkiego też, dlatego żeby ona sobie spokojnie rosła i przygotowywała, zbierała, przygotowała, przygotowywała się i zbierała wszystkie swoje siły do bycia ramieniem w przyszłym roku. Nie obciążamy tej pierwszej latorośli, a po drugie tutaj właśnie usuwamy pasierby w ten sposób, że zostawiamy jeden lub dwa liście. Dlatego i właśnie Co to znaczy, co to znaczy uszkodzenie pąków, o którym, o którym pisał słuchacz? Nie ma czegoś takiego jak uszkodzenie pąków. Pąki nie są uszkadzane. Tutaj chodzi o coś troszeczkę innego. Tutaj chodzi o to, żeby ten pąk, który teraz się tworzy, on rośnie, się przygotowuje i z niego w przyszłym roku będzie rosła latorośl, żeby ten pąk nam nie wystartował. Jeżeli nawet byśmy tego pasierba ucięli tutaj na krótko, czy jeszcze krócej, to w żaden sposób nie uszkodzimy tego pąka. Ewentualnie możemy spowodować to, że on wystartuje, a to być może w przyszłym roku byłby pąk owocujący, z którego wyro-, wyrośnie latorośl owocująca. I dlatego pasierby obcinamy za pierwszym liściem, żeby kolejne pasierby, które rosły, rosły z tego pąka, a nie z tego. To jest cała tajemnica, dlaczego należy ciąć pasierby za pierwszym, no czasami za drugim liściem, to zależy jak tam sobie kto chce. Mam nadzieję, że chociaż w minimalnym stopniu udało mi się wyjaśnić kwestie związane z formami prowadzenia krzewów Royat i Guyot i, i związaną z, z, tym, z, tymi, z tymi formami kwestię e, cięcia pasierbów. E, a teraz zapraszam na oglądnięcie groszku. Na groszek na krzewie e, Johanniter, który pierwszy wystartował, to już się chyba wszyscy zdążyli napatrzeć podczas e, tego, co mówiłem o, o rojacie. Tutaj mamy krzewy troszkę dalej od ściany Johannitera. Też już widać, że sporo tych gron jest. Groszek ładny, czyściutki, pięknie rosną. Hibernal zaczyna się robić już coraz większy, coraz większe grona. W większości po dwa na latorośli. Pięknie, pięknie. Gewürztraminer. Malutkie grona. Już nie są takie malutkie. No i najważniejsze, że jest ich sporo. A mianowicie bardzo w dużej ilości po dwa na latorośli. No to oznacza, że Gewürztraminer dobrze się umie ma. W zeszłym roku to było tylko jedno grono. Tu jest krzew który był posadzony dwa lata temu. O, jeszcze mało gron, jeszcze trochę żółknięcia. Korzenie muszą się rozbudować. W następnych latach na pewno nie będzie tak żółto. Zweigelt też już duży, też już duży groszek. Sporo owoców. Jest dobrze. W tym momencie warto by już pomyśleć o tym, ponieważ grona zaczynają się powoli zwieszać, żeby je przełożyć za drut, żeby one w trakcie rośnięcia, nie, żeby ten drut jakby nie wrósł, nie wrósł między grona, bo później będzie ciężko to wszystko wyjąć. O, tu jest też takie zawinięte, zakręcone. Lepiej to teraz obciąć. Te grona muszą się później ładnie zwiesić. O, już powolutku spadają, już się obwieszają. Tak warto się przejść i powyciągać je z drutów. Zweigelt dalej od ściany, też całkiem nieźle. Widać te piękne grona. Już są piękne i zwiastują, że będą wielkie. Jeżeli chodzi o zabiegi i zdrowotność krzewów, to muszę powiedzieć, że z tym zabiegiem, który wykonałem piętnastego, to trafiłem idealnie, bo od tego czasu codziennie pada. Teraz akurat jest taki dzień słoneczny, ale widać, że pochmurny. Gdzieś zapowiadają burzę, chyba w całej Polsce pada. Także trafiłem z zabiegiem idealnie. Mam krzewy zabezpieczone do pierwszego lipca i spokojnie mogę się zająć innymi sprawami. Myślę, że w następnym filmie już będę usuwał pasierby w taki sposób, jak mówiłem przed chwilą, czyli nie martwiąc się praktycznie o nic, bo w przypadku Rojata nie muszę się martwić, czy tam te pąki wystartują, bo, bo po prostu te pąki razem z latoroślami, razem z łozami, tak jak mówiłem wcześniej, zostaną usunięte. A teraz zapraszam na pytania i odpowiedzi. Pan Bartek Proste pisze. Witam. Przymierza się, przymierzam się na jesień do posadzenia Gewürztraminera. Mógłby Pan coś o tej odmianie powiedzieć więcej, jeśli chodzi o odporność, głównie na mączniaka rzekomego? Jak wygląda trudność uprawy względem odmian mieszańcowych? I najważniejsze, jak wygląda u Pana termin dojrzewania?
Eee, odporność na mączniaka głównie rzekomego. Nie ma znaczenia. Martwimy się o odporność na mączniaki, czyli na mączniaka prawdziwego i na mączniaka rzekomego i odporność na szarą pleśń. To są trzy rzeczy, które nas interesują. No, muszę przyznać, że spośród tych odmian, które mam, to odporność Gewürztraminera jest najmniejsza, ale prawda jest też taka, że przy odpowiedniej ochronie nie mam problemu z mączniakiem rzekomym, z mączniakiem prawdziwym. Troszkę jest, troszkę jest problemu z szarą pleśnią. W przypadku wszystkich odmian to zależy od roku, zależy od wilgotności, ale generalnie no jakby nie tak trzeba przedstawiać pytanie. Trzeba, pytanie powinno być postawione, co trzeba zrobić, żeby krzewy były zdrowe. I ja to robię i pokazuję to na filmach, pokazuję opryski. Także yy, przy, przy dobrze prowadzonej ochronie mączniaki nie są problemem. Jak wygląda trudność uprawy względem odmian mieszańcowych? No tak samo, tak samo trzeba dbać, tak samo trzeba ciąć, tak samo trzeba pryskać. I tyle. I najważniejsze, jak wygląda u Pana termin dojrzewania. No, dojrzewają wrzesień, październik, koniec października, początek listopada, w zależności od roku. Ale dojrzewają, mają odpowiednią ilość cukru. Ja nie dosładzam wina, będę mówił o tym w sierpniu, jak będę mówił o winie. Także przy odpowiednim prowadzeniu, tak jak mówię, każda odmiana spokojnie dojrzewa, no i Gewürztraminer też. Pan Łukasz Zadrozny. Kolejny super filmik w Pana wykonaniu. Dziękuję bardzo, staram się. Mam nadzieję, że coś tam mądrego mówię. Jarosław Wojtel. Fajnie się słucha i ogląda. Pozdrawiam. Dziękuję. Ja również pozdrawiam. Pytanie, ile ma Pan krzewów winorośli i jaka powierzchnia? Wprawdzie oglądam większość filmików, ale całości terenu nie ogarniam. O dużo rzeczy chciałbym zapytać, ale to może w następnych odcinkach jeszcze raz pozdrawiam. No krzewów mam około osiemdziesiąt. Powierzchnia terenu mojej działki to dwieście metrów kwadratowych. Bardzo malutko. <laughs> Naprawdę chciałbym mieć więcej, ale z drugiej strony nie wiem, czy bym chciał, bo bym musiał e, dużo więcej zasuwać przy krzewach, żeby je tak utrzymać, jakie mam. Także wystarczy mi to, wina mi wystarcza na cały rok. Jestem zadowolony. Także mam osiemdziesiąt krzewów. Wojtek tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery. <clears throat> Super film. Jaki środek wgłębny może Pan polecić na mączniaka rzekomego? Z góry dziękuję za odpowiedź i pozdrawiam. <clears throat> Z tym polecaniem środków to no, te filmy kręcę tak trochę oficjalnie na YouTube, więc nie mogę polecać środków, które Nie mają rejestracji na winorośl, nie mogę o tym mówić. Natomiast mogę powiedzieć, co mógłbym, co mógłbym, jaki środek mógłbym użyć, gdybym miał winnicę w innym kraju, na przykład w Niemczech. Bardzo dobrym środkiem był Ridomil. To był super środek wgłębny, już mówiłem o tym w poprzednich filmach, ale nie ma on rejestracji, nie ma, został już wycofany w Europie, także nie do kupienia. Drugi środek wgłębny to Thanos, tylko nie wiem właśnie, czy on ma rejestrację na winorośl, ale jeżeli by miał, to też bardzo fajny. No w ogóle, a Mildex jest jeszcze też środkiem wgłębnym. Tak w ogóle to warto sobie wpisać w goglach wyszukiwarka środków ochrony roślin. To jest rządowa strona, tam wpisać winorośl i poszukać sobie samemu. Ja nie bardzo mogę mówić o środkach, bo te, które mam, to nie można ich w Polsce stosować i ja ich oczywiście nie stosuję w Polsce. M. Stanciak. Super, wszystko jasno wyjaśnione. Dziękuję. Jutro biorę się za ogławianie. To znaczy u mnie te dwanaście liści to nie da rady, bo to musiałoby być trzy i pół metra. No to ładne odstępy między liśćmi. Albo więcej, bo w tym roku bazuję na mocno zredukowanych, zaniedbanych krzewach prowadzonych bez wiedzy i talentu. Ale już mam puszczone nowe pędy od ziemi i będę z nich formował za rok ramiona stałe. Bardzo mądrze. Uważam, że Royat to naprawdę bardzo fajna forma prowadzenia. Mam pytanie, co pan sądzi o krzewach szczepionych? Czy takie rośliny cechują się lepszymi cechami produkcyjnymi i odpornością? No mówiłem ostatnio o krzewach szczepionych. Tu chodzi o przystosowanie, przystosowaniu, przystosowanie systemu korzeniowego do, do gleby, do warunków, jakie ma gleba. Robimy badania. Jak kupujemy krzew, to wysyłamy te badania do sprzedawcy, on nam dobiera podkładkę, a górną część naszczepioną wybieramy sami, w zależności od tego, jakie wino chcemy robić. Także co sądzę o krzewach naszczepionych? Tak, ja mam wszystkie krzewy z podkładkami i polecam to robić, bo to działa. Pan Frik. Frik. Pasierby jak wilki u pomidorów usuwa się przy samej latorośli. Aha, no właśnie to było na początku, czytałem i odpowiedź pana Mirasa. Ja zostawiam jeden liść od głównej łodygi, aby nie uszkodzić przyszłorocznego pąka. No myślę, że w, w pierwszej części filmu to już o tym opowiedziałem, nie będę powtarzał. Nie ma czegoś takiego jak uszkodzenie pąków przy, podczas usuwania pasierbów. Dbamy tylko o to, żeby ten pąk nie wystartował, czyli dlatego usuwamy pąki Latorośle ucinamy za drugim liściem, ale tak jak mówiłem, w przypadku Royata, którego mam, i w przypadku Guyota, Guyota, nie wliczając w to pierwszej latorośli, która w przyszłym roku będzie ramieniem, nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Możemy usuwać całe pasierby, ja tak robię w późniejszym terminie, po to, żeby prześwietlić krzewy, po to, żeby z opryskiem dotrzeć do wszystkich liści i tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie filmu. Zapraszam do subskrybowania, zapraszam do lajkowania, zapraszam na następne filmy. Do zobaczenia.